Elo mordo, ja jestem fajny gość 2018, a dzisiaj ze mną jest Spasiura, Wilczek, Pablość 94xdwp.pl i Patrykość.
Dzień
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 dobry.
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 Wow! Razem z ekipą będziemy grać w Garthic Phone, a wy mam nadzieję, że podbijecie ten odcineczek i zostawicie łapeczki w górę, jeśli chcecie więcej wspólnych odcineczków. Od czego zaczynamy, ekipa?
Tak!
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 Element brakujący.
Rozpocznij! Hej, czas rysować, ale co ja mam narysować? Ja tak nawiążę troszeczkę do poprzedniego odcinka, który mam nadzieję, że oglądaliście. Dobra, tutaj tak zróbmy, ale to jest piękny rysunek, ludzie. Takich utalentowanych nas jak nigdy nas nie było tutaj. 12. Czemu on ma siurka?
What?
Się to kolorować jako?
Dzwonek!
Już koniec, ej!
Nie!
Ja już mam skończone, zobacz, o jest, ale to będzie piękność. Co to jest? Trzeba coś dorysować chyba. <laughs> Mam pomysł! Nie wnikajcie, co to jest, bo to jest bardzo dziwna rzecz. I pamiętajcie, że mamy troszeczkę ograniczone możliwości talentowe. <laughs> Dobrze.
A to jedną rzecz trzeba dorysować, tak? Żebyśmy ustalili.
Tak, po jednej rzeczy może.
Aha.
Serio? To ja tylko kropki daję.
A, dobra.
Nie można tak, halo!
Jak to nie?
Ja bym to pokolorował, ale pokolorowane nie wygląda już tak dobrze. Chyba że zmienimy ludziska kolor i damy sobie to. Może być w sumie. Co?
Co to?
Co?
<laughs> Reakcja wszystkich, nie? Co to jest? Powiem wam, że ktoś się nastarał. A, bo tutaj odejmują jedną rzecz za każdym razem.
To ja nic prawie nie mam, to wszystko odjęli.
Właśnie tutaj też. A ja nawiązuję do poprzednich odcinków. Pójście na skróty, ale fajne. Co to jest? I jak coś, pierwszy raz rysuję to zwierzę chyba w życiu, dlatego to może wyglądać jak wygląda. Ale chyba przypomina to, co ma być, prawda? Czy nie?
Tak!
Tak!
Jeszcze jedna osoba.
Oj, tam coś jest knute chyba. Co? Co wy macie z głową?
Ja nic nie mam, o co chodzi?
<laughs> A ja wiem, bo tu chodzi, żeby jedną rzecz dorysowywać, a jak ktoś zrobił... A nie wiem.
<laughs> Także już wiecie, co robimy, moi drodzy. Myślę, że to wystarczy. Taki mały dodateczek.
Powiem ci, na strzałkach ciężko się gra.
Co? Ty strzałkami rysujesz?
Zbindowałem sobie na strzałki i dobrze się biega.
Jak z strzałkami?
No ja strzelam na spacji.
No czekaj, w co my gramy?
A w co ty grasz?
No.
No ja myszką steruję.
My strzałkami.
To na pewno gramy w to samo?
My samochodzikami takimi jeździmy.
<laughs> Ja pierdzielę. To już ostatnie rysunki, trzeba się teraz postarać. To jest bardzo ważna rzecz teraz. <laughs> O, ja pierdzielę, co to za mutant. Bociki piękne ma, zielone. O.
Jedziemy.
Oho!
Ja już chcę to zobaczyć.
Album Fajny Gość. To był kotek z małym siurkiem. O, zobaczmy, co Spasiura dorysowała.
Słoneczko.
Co to jest w ogóle?
Słoneczko z Teletubisiów.
On się tak intensywnie patrzy na niego.
I teraz co do słońca. O, natura.
Moja reakcja na tę pogodę teraz.
Tak zniknął.
Co to jest? Pablo, co ty zrobiłeś?
Słońca nie miałem.
Kreatywne, no, trzeba przyznać. No to teraz zobaczmy, co Patryk ma na tej podstawie zrobić.
Ja bala, bala.
Ja bala!
To jest...
Bala. Album z Pasiura. Też kotki!
Też miałam kicia, no.
Jo.
Jaki...
Miałczysz. Ej, ładnie.
A ja myślałam o parasolce.
Parę...
Dlaczego ja tak mało dostawałem? O co chodzi?
Zobaczmy, co Patryk do bałwana dał.
Grabie dałem, grabie, tak.
Co jest?
<laughs> Ten ziomek, nie wiem, ma przeprost w lędźwiach.
Plecy pękły tam fest.
Teraz Wilczek, twój album zaczyna się od... Co to jest?
Bo ja nie wiedziałem, co na początku trzeba rysować.
I teraz Patryk miał przerąbane.
Patrz, tu.
O.
Chłop nic nie miał.
A co to jest to czerwone, Patryk?
To czerwone zostało.
No tak, wiem, ale to jakoś nawiązałeś do tego? To są jakieś naboje?
Ta, to drony leciały.
Tak, nalot.
Okej, dobra. <laughs> Bo ja myślałem, że to są nogi, że to jest jakiś ziomek, nie? Jakie
Od przedłużacza wyszło coś takiego, nie?
O. Wygląda jak kamień z oczami.
Dobra, teraz album Pablo. <laughs> Kiedy nie masz pomysłu na rysunek i logo gry, kurde, rysuję.
Mnie przylagowało, ja poszedłem po łatwiźnie. Ja dorysowałem stół.
Żeby telefon miał na czym stać. Mądrze.
O, ślimak.
O, ślimak.
Co się stało?
Shrek, ale ty on wygląda jak Shrek.
Co? Czemu jak szyk?
Idzie do pracy.
Miał walizkę.
Ej, ładnie, wilczek. A zaczęło się od Gartic Phone'a. No niesamowite.
To jest menadżer Gartic Phone'a, nie?
Rudy.
Rudy menadżer.
Lecimy z Patrykościem. A, to Patryk, dobra. To już wszystko wiadomo.
Ja tylko powiem, że to był Messi jak coś.
Myślałam, że to Maciek.
Messi tym razem nie GOAT, ale Dog.
A.
Toksik.
<laughs> Doxiku. Co to jest? A to jest pies czy kot w końcu?
Kwiatozaur.
Fajnie jakby takie zwierzątka chodziły, nie?
A jakby zwiędł, to co?
Trzeba by było podlewać zwierzę. Jak fojejciu. No! Co to jest za flaga?
On się poddał.
Nie wiem, ja się poddałem. No.
Dobra, bardzo fajny był ten kategorien. Podobał mi się. Teraz zagramy sobie, kochani, historyjki.
Marzysz o wygodnym śnie i pełnym energii poranku?
To ma reklamę.
Ja miałem...
Ktoś nie ma Garlic Premium.
A ty masz Garlic Premium?
Ja mam w kuchni garlic premium.
<laughs> Zacznij opowiadać historyjkę,
10 ząbków ma.
Ale to taka krótka ma być, nie?
która łatwo się kontynuuje. Ja nie mam pojęcia, jak kontynuować! Mózg mi nie chodzi! Dałem tutaj, a potem, żeby była kontynuacja.
Co wy piszecie?
Ej, ja nie mam pojęcia, takie gówno piszę. Najgorsze, że potem wszyscy będą wiedzieć, kto co pisał, nie? A, bo to już jest ostatnie, czyli trzeba zakończyć teraz już ładnie.
Coś tam myszką.
Ktoś myszką pisze, kurde, klawiatura ekranowa, nie? Robimy tak, że będzie czytać osoba, której jest album.
Dobra.
Nie, jeszcze większa siara.
<laughs> Tak.
Matysiara!
Matysiara.
Pablo poszedł do cyrku. Wylądował z workiem na rynku, a potem mucha mu wlazła do ucha po miód.
Co?
Przyleciała pszczółka i wszyscy żyli długo i szczęśliwi.
Co ja w ogóle?
O.
O.
Zrobiło się ciemno, bo tak wyszło. Było widać piękne gwiazdy na niebie. Ale piesek nie potrzebował kotków, ale ciebie. Też nie?
Kurde, Patryk.
A dlaczego tak mówisz?
Pablo, co jest w ogóle z tobą?
I w ogóle zakończyło się na pytaniu, nie?
Ej.
Pewnego razu pewien XD potrzebował wyjść na miasto, by porozmawiać z żulem o biznesie.
XD rozmawiał z żułem.
W ciemnym lesie, ale nie tylko o tym rozmawiali, bo...
<laughs> Bo tak, to są tak chore historie.
Tak.
Wstałem jak co dzień rano, poszedłem do lodówki i wyjąłem jajko, bo było mu tam zimno. Następnie poszedł się wysiurać
Boże, przeczytałem co innego.
i z siurami w słoiku na placu zabaw się pobujać. O, jaki rym!
A yeah! Wczoraj albo przedwczoraj zjadłem rybość z mlekiem, gotowaną na paralizatorze. W sosie czosnkowo-koperkowym musiało smakować wybornie, wraz z kolą o smaku popcorn chocolate. Co tu się wydarzyło, mi powiedzcie?
<laughs> Nie wiem.
It's chocolate.
Tutaj chyba już byliśmy głodni. Fajne historyjki, coś ciekawego, ruszyliśmy mózgiem w końcu. I teraz co, lecimy współpracę?
Twórz razem. Zacznij od zdania i dodaj własny akcent do rysunków.
Dobra, może być. Utwórz zdanie. Co ja napisałem? Dobra, nieważne. Ale skupienie, żeby to ładnie zrobić. Miau! <laughs> Co to jest? Co za hasło w ogóle? Narysujmy tutaj, słuchajcie, moi drodzy. O, tutaj, żeby było widać, że to jest w ruchu. <laughs> Dobra, podoba mi się. Kto to narysował?
<laughs>
Wszyscy dobrze znają tę postać. Mam nadzieję, że będą wiedzieć wszyscy, o co tutaj chodzi. Jeszcze pomalujmy mu. <laughs> Nie to. Nie zdążyłem. To jest tak, że z rundy na rundę jest coraz mniej tego czasu?
Nie wiem.
Nie wiem też.
No to kto ma wiedzieć? To jest taki dodateczek, moi drodzy. To mogłoby tego nie być, ale zawsze to może to być jednak, nie? <laughs> Jak krzywo narysowane, Boże. Wybaczcie mi za to. To jest lada. Lada moment. <laughs> Jestem dumny z tego, co stworzyliście do hasła, nie? Ale <laughs> jak to jest, kurde, osioł, nie? Mam pomysł. Narysujmy mu odbyt. Może być tutaj wdzianko. O. Nie psujmy tutaj właśnie rysunku, tylko troszkę go urealistycznijmy. No i mamy, proszę państwa!
To jest jakiś lektor. Automatyczne czytanie zdań.
No spróbujmy z lektor.
Dżdżownica cowboy prowadzi auto.
Zobacz, jakie tutaj współpraca, cooperation! <laughs>
No, żeby się nie zatrzymał w końcu, nie?
Jeszcze więcej gazu dodałeś, widziałem.
O,
Jakiś spoiler w ogóle tam.
Fajnie, ładny rysuneczek.
Wieczorami wychodzę, bo muszę.
O kurde, ja to nie wiedziałem.
<laughs> Też nie miałem pojęcia.
<laughs> On musi.
On musi.
Fes on musi.
<laughs>
Kaczka myśli o bananie w ogóle. Skibidi toilet.
Ej, tu coś poszło nie tak.
<laughs> Co? Co to za dupsko tam się dorysowało?
Koty chodzą i miał.
Wszyscy koty powinni dorysować. Parówka!
<laughs> Miał.
Patryk, czemu kota nie narysowałeś?
Co to jest?
Oni mają.
Ogony.
A ogony, no tak.
Ręce i nogi.
Śpiący menel mił.
On słodko śpi.
Niewiele, ale dużo dało. O, tutaj.
O, jakiś ziomek.
Tak, żebym sam nie spał.
On się próbuje porozumieć.
Ponomol. O, Patryk okno dorysował, ty. I mocny full.
Shrek jedzący ogórki z dupy osła.
No.
To jest za mocne, nie?
To wilczek tak osła narysował, dobra.
No bo mi się czas kończył.
No, wilczek. Co ty robisz z tymi ogórkami?
Tutaj dobrze dodane, no. To zrobiło robotę też.
Przestań ogórkować?
<laughs> Detailing.
Wykończeniówka. Odbyt, ogórki i wdzianko dla Shreka. Lecimy z animacją! Będziemy animować. Stwórz pierwszy rysunek animacji. Kurde, jeszcze wystrzelałem ze wszystkich pomysłów. Będzie ciężko, no ale co? Zacznijmy od takiego mojego głównego filaru, na którym zawsze się opieram. Jezus, dziwne to. Nawiążmy do poprzedniego. A może jeszcze dupę dorysujemy, co? O, gotowe! Kontynuuj animację do tego rysunku. A to ja mam przesuwać to tym, czy co?
Nie, rysuj na tym. To jest jakby rysujesz nową kartką, tylko tu masz pokazane, co było wcześniej, żeby ci to ułatwić.
Aha! Ej, ale ktoś zajebiście wymyślił. To będzie fajna animacja i mam nadzieję, że zrobimy to, co twórca miał na myśli. <laughs> Twoja stara dzwoni, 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 dzwoni.
Jestem w domu i przychodź.
Co wy tam pierdzielicie dobrego? Najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
Dużo zdrowia, uśmiechu.
I pomyśliki. Ktoś dorysował bez animacji. Ej, nie wiem, czy to tak powinno...
Ktoś nie ogarnął.
Ja też nie ogarnąłem, dobra. Spieprzyłem tak fajną rzecz. Tak fajnie mogło być. Jeszcze mówiłem, żeby nikt nie spieprzył, nie?
Ja też zepsułem.
Też nie narysowałeś?
Ja też nie, no.
<laughs> No to zaczynamy od drugiego rysunku animować, słuchajcie. A drugi trochę odratowałem rysuneczek, chociaż jeszcze tutaj trzeba dorysować to. Jak zanonim... Co? Spróbujmy. Dobra, mi się zdaje, że mam gotowe. Się tak zastanawiam, co to kurde może być? Jakaś pała utrzymująca to krzesło? Co to jest? <laughs> Co?
Co wy macie z głową?
Tu nawet jest, jakie te są kolory użyte. Sorry.
Co to było?
<laughs>
Ale brzydkie kolory.
Będę żygał.
Żigu, żigule.
Parówkę ktoś narysował i jelo.
<laughs> Jak ktoś narysował buty chleby.
Buty i chleb. Czy to ma sens, ludzie? Co myślicie? No już na pewno mi odpowiecie teraz, właśnie teraz. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. To wygląda jak chodząca papryka albo truskawka. Truskawka z ciałem psa. Ciężki orzech do zgryzienia, wam powiem. Za chwilę się okaże, bo to ostatni rysunek.
Ciekawe, co z tego wyjdzie w ogóle.
Ja to zdupcyłem.
Tak, to jest ziemniak i on będzie skakał.
Ja myślałem, że to jest gówno, które ma zlecieć do wiadra. I leci, nie? Ale zapomniałem dorysować skały i wiadra. <laughs> Wiadro się przesunęło w ogóle.
Okej.
Co to jest za mutanton?
W kosza gra!
Kopię ręką w kosza nogą.
Pablo uratował ten gif ogólnie. O, tu polew. I myślę, że to będzie chyba bliżej.
No, że jak... O właśnie, zajarzyli.
<laughs> Przerażona mucha.
Turbo!
<laughs> Bo on spada! Dalej spada, <laughs> tylko że biedronka jeszcze jakaś. I dalej spada w ogóle, co jest?
Jak on długo spada!
Tak długo spadał, że aż kwiat wyrósł, kurde. Co to była za pałka?
Rura jest!
Rura musi... I dalej siedzi, nie?
No właśnie. Nikt nie wstał.
O!
Co to jest?
To jest latająca książka i jeszcze sobie telewizor ogląda, siedząc na kibelku.
<laughs> Okej. Siedzi i nagle go kibel porywa i telewizor się pojawia. <laughs> Niech będzie.
To jest fotel na kablu.
Fotel na kam.
O, jest jeż.
Jeż na turbo.
I tutaj był problem.
Turbo Jerzy.
Aha!
A, czyli Pablo też nie wiedział, że trzeba dorysować. Dobra, dobra. <laughs> A to korzenie były!
Jeża paprykę zrobili.
O, ja tu
Wow.
<laughs> I prasło chłopa. Buty mu wyrosły. <laughs> Aha, to ten chleb.
<laughs> I deszcz ogórków.
Fajne, dobra. Gdybyśmy w pierwszej rundzie wszyscy wiedzieli, że już wtedy trzeba przerysowywać, mogło to by jeszcze lepiej wyglądać, ale i tak sobie dobrze poradziliśmy.
Ale myślałam, że wiecie, co to animacja.
<laughs> No teraz już będę wiedzieć. I mam nadzieję, że widzowie, wy dobrze wiecie, żeby podbijać ten odcinek i zostawiać łapki w górę, zasubskrybować kanał. Dziękuję ekipa za wspaniały odcineczek. Trzymajcie się.
Dzięki.
Siema.
Nie.
Au.
Bless.
Hello, hello.